Hej kochani, witajcie ponownie na moim kanale, z tej strony Magda. Dzisiaj zapraszam Was na test marki, jakiej jeszcze na moim kanale nie było. I jak widzicie oczywiście po tytule filmu będzie to marka drogeryjna CLARESA, z której kupiłam absolutnie wszystkie produkty do wykonania całego makijażu. Ostatnio weszłam do Heby, bo skończyły mi się konturówki do ust i zupełnie przypadkiem zauważyłam, że mam obok siebie, bardzo blisko domu, cały stand właśnie z kosmetykami marki CLARESA i dodatkowo na wszystkie produkty tej marki była zniżka, więc postanowiłam nagrać właśnie dla Was taki odcinek. Sama jestem bardzo ciekawa, ponieważ nie miałam jeszcze styczności z tymi kosmetykami, ani też nie oglądałam żadnych tutoriali przy użyciu kosmetyków tej marki, więc jestem bardzo ciekawa, bo nie ukrywam, że sama marka i te produkty, gdy stały na półce, po prostu do mnie przemawiały. Także kupiłam wszystko, mam nadzieję, że o niczym nie zapomniałam i mam nadzieję, że zrobimy dzisiaj fajny makijaż. Co ważne, ten makijaż nie będzie kosztował więcej niż około 220 zł, ponieważ tyle kosztowały mnie właśnie te kosmetyki do makijażu. Jakiś fajny, mam nadzieję, podkład rozświetlający, korektor, bazę pod cienie. Także jestem bardzo, bardzo ciekawa, jak te kosmetyki sprawdzą się w akcji. Pomysłu na makijaż jeszcze nie mam, chociaż otwierałam paletkę i zauważyłam, że jest tu ładny różowy kolor, więc może go wykorzystamy w tym makijażu, może zrobimy taki akcent kolorystyczny. Mam nadzieję, że Was również interesuje tematyka tego odcinka. Jeśli tak, to nie zapomnijcie o kciukach, o komentarzach po obejrzeniu filmu i przechodzimy oczywiście do makijażu. Na twarzy mam oczywiście już pielęgnację i zaczniemy sobie od makijażu brwi. I tutaj mam mydełko do wykończenia brwi. Jestem go bardzo ciekawa, ponieważ uwielbiam takie produkty do wykończenia brwi, więc sprawdźmy. Mydełko jest przeźroczyste, nie ma żadnego koloru. Ja sobie wezmę taką szczoteczkę. To są szczoteczki, które ja używam jednorazowo na klientkach, ale na własny użytek też używam ich właśnie do brwi i po prostu je sobie myję. Mydełko jest gęste. No i sprawdźmy to. Wow, fajnie zaczesuje brwi. I to tylko takim ruchem do góry. Myślę, że daje bardzo fajny efekt. Brwi się błyszczą, więc nie jest to produkt, który daje matowe wykończenie, ale bardzo ekspresowo ułożyłam. Ja to mam niestety takie braki w brwiach, także zawsze to muszę uzupełniać. Nie mam po prostu tam włosków. I kolejny kosmetyk, którego użyję do brwi, jest to ultra cienka kredka, taka wysuwana i mój odcień to jest 03 Deep Brown. I tak wygląda kredka, jest brązowa z takimi różowymi końcówkami. No i spróbuję sobie dorysować włoski pojedyncze. Pierwsze wrażenie już jest super, bo kredka jest dość twarda i dzięki temu precyzyjnie będzie podkreślać. Kolor wcale nie jest aż taki ciemny, jakby się mogło wydawać, chyba był najciemniejszy ten 03, a jak widzicie na swatchu prezentuje się tak, więc nie jest to jakiś bardzo ciemny odcień brązu.
No myślę, że ta kredka trafi do moich ulubionych, ponieważ daje bardzo, bardzo subtelny efekt. Jeśli chodzi o efekt na brwiach po użyciu dwóch produktów, zdecydowanie me gusta, bardzo mi się podoba. Daje efekt takich zalaminowanych brwi, aż tak bardzo się nie błyszczą, odrobinę, ale jestem naprawdę zadowolona z tego, jak to mydełko fajnie trzyma brwi i ta kredka jest bardzo subtelna. Oczywiście trwałość tego mydełka ja sprawdzę sobie przez dłuższy czas i dam Wam na pewno znać w jakimś filmie, czy lubię je, czy trzyma fajnie włoski. Także cóż, przechodzimy do makijażu twarzy. Jeśli chodzi o podkład, kupiłam sobie podkład Doll Up. Jest to rozświetlający podkład, który ma zapewniać średnie krycie, który ma dawać rozświetlenie. W składzie mamy kwas hialuronowy i jest tutaj napisane, że trwałość do 24 godzin. Ja tego oczywiście dzisiaj nie sprawdzę, ale myślę, że jeśli spodoba mi się ten efekt, za chwilę jak nałożę ten podkład, to na pewno będę tego podkładu używać. I ja zdecydowałam się na odcień 03 Light Medium. Podkład jest w bardzo fajnym opakowaniu z pompką i sprawdźmy konsystencję. Podkład dosyć szybko spływa, ale nie jest taki jak na przykład upiększacz od Glam Shopu. Także konsystencja taka, no może nie średnio gęsta, ale nie jest aż tak bardzo po prostu lejący. Myślę, że bardzo fajna konsystencja. Ja rozprowadzę po prostu podkład gąbką, bo tak najbardziej lubię. Raczej zapach jest taki neutralny, chociaż też teraz mam trochę katar, więc <laughs> nie wiem, czy dobrze czuję, co zresztą widać po moim nosie. Kolor jest ok. Myślę, że prawie idealnie dobrany. Z tych, które tam były, był to zdecydowanie najlepszy kolor, na który mogłam się zdecydować. Jak widzicie, podkład dosyć fajnie kryje. Nos miałam czerwony, a już tych zaczerwienień właściwie nie widać. Daje dość mocne rozświetlenie, ale ja takie rozświetlenie zdecydowanie lubię. No powiem Wam, że podkład wygląda naprawdę bardzo fajnie. Bardzo ładnie przykrył jakieś niedoskonałości. Świetnie sobie tak naprawdę poradził. Mi takie krycie w zupełności odpowiada, a żałuję, że odkryłam ten podkład dopiero teraz, bo gdybym go odkryła w lato, pewnie używałam tego podkładu non-stop. No powiem Wam, podoba mi się ten podkład. Wygląda bardzo ładnie. I korektor. Ja wzięłam sobie Smooth Concealer. Ja mam go w odcieniu 03 Vanilla i na opakowaniu jest napisane, że korektor ma dawać wygładzający efekt, pełne krycie i ma być super trwały. Także sprawdźmy to. Korektor jest pod oczy i do twarzy. Po aplikacji będę widzieć, czy korektor się nadaje do mojej okolicy pod oczami, czy nie, ponieważ ja potrzebuję korektorów, które są delikatne i fajnie nawilżają. Przede wszystkim korektor naprawdę fantastycznie kryje. Zobaczcie, jakie ładne krycie. No korektor bardzo fajnie kryje. Podoba mi się to krycie, zobaczcie. Dzisiaj mam dosyć spore cienie, bo jestem przeziębiona i korektor sobie poradził z nimi Bardzo dobrze. Fantastycznie kryje ten korektor, bardzo mi się podoba jego krycie, odcień jest ładny, rozjaśniający. Ogólnie makijaż cery, podkład, korektor bardzo mi się podoba. Jeśli chodzi o puder, ja zdecydowałam się na puder z kolekcji Claudii Cukier Puder, także jestem bardzo ciekawa. Ten puder jest rozświetlający, czyli taki jak najbardziej lubię. O, widzę, że ma różowy kolor, tego się nie spodziewałam, bo tak jak Wam mówiłam, nie widziałam jeszcze żadnych recenzji. Jeśli chodzi o puder, on ma 12 gramów, więc jest to całkiem spora pojemność. Sprawdźmy, ile kosztował w promocji. 26,39, także cena naprawdę w porządku. Przepięknie pachnie, zapach taki landrynkowy, więc też nie każdemu może odpowiadać. I najpierw przypudruję sobie okolice pod oczami. Puder ma delikatne drobinki. Zapach jest bardzo przyjemny. Puder jest bardzo delikatny, jak patrzę do lusterka, wygląda mega subtelnie, także podoba mi się ten efekt, ale jakiegoś bardzo dużego rozświetlenia tutaj nie widzę. To są takie delikatne drobinki. Zobaczymy oczywiście, czy będzie przesuszał moją skórę, czy nie. Mam nadzieję, że nie. Drobinki na skórze są zauważalne. To nie tak, że ich nie widać. No ogólnie oczekiwałabym większego rozświetlenia od takiego pudru. Widzę, gdzieś tam mi się jakieś drobinki mienią na twarzy, ale nie jest taki efekt rozświetlenia taki, jaki lubię. No i też mam odnoszę takie wrażenie, patrząc do podglądu, że ten efekt podkładu został całkowicie zjedzony przez ten puder. Także jeszcze nie wiem, czy się polubimy. No i teraz jeśli chodzi o makijaż twarzy, to zostało nam jeszcze konturowanie i to zdecydowałam się na taki produkt 3 w 1. Wzięłam paletę, to jest paletka All Set, mamy tutaj rozświetlacz, róż i bronzer. I jeśli chodzi o odcień, to ja zdecydowałam się na 01 chłodny. Po prostu tamte kolory były już, rozświetlacz był dużo ciemniejszy, a chciałam bardziej taki szampański, złoty rozświetlacz. Myślę, że on po prostu będzie lepszy. Słuchajcie, no nie mogę patrzeć do podglądu i mam wrażenie, że ten podkład został w ogóle zjedzony przez ten puder, także ten efekt mi się nie podoba za bardzo. Sprawdźmy bronzer. Zapach jest bardzo ładny, ale taki drogeryjny, jeśli wiecie, o czym mówię. Bronzer już widzę, że jest bardzo delikatny, więc nada się fajnie dla bladziochów. Można sobie to, jak widzicie, budować intensywność. Przez chwilę niestety był gorszy dźwięk, bo sięgając po paragon ściągnęłam mikrofon, więc z góry Was za to przepraszam. I teraz przechodzimy do nałożenia różu. I tutaj ten róż też wydaje się być bardzo subtelny. I tak też na pędzlu wygląda dość delikatnie.
Co mi się podoba, że te produkty na twarzy wyglądają tak subtelnie, jak taka woalka otulająca policzek. Jeszcze pomyślałam, że Wam zrobię swatche tych produktów do twarzy, bo w sumie mogłam to wcześniej zrobić. Paletka wygląda tak. I nakładam sobie rozświetlacz. Różowy. Zdecydowanie rozświetlacz ma taką różową poświatę. No i przechodzimy do makijażu oczu i niestety na Paragonie nie mam bazy pod cienie. Miałam ją na pewno w ręku, więc przez przypadek musiałam gdzieś ją zostawić, ale niestety nie kupiłam jej, przejrzałam aż cały Paragon, bo myślałam, że gdzieś po drodze mi wyleciała. Także skorzystam po prostu z tego korektora, ale myślę, że on się fajnie sprawdzi. Już pod oczami widzę, że może zbyt przesuszać moją skórę. I jeśli chodzi o paletę, zdecydowałam się na paletę ze współpracy z Klaudią Cukier Puder. Spodobała mi się, nie ukrywam, ta kolorystyka, która się nadaje faktycznie na każdą okazję. I na co dzień, i na wieczór, i na ślub, na jakąś imprezę. Postaram się wykorzystać maksymalną ilość cieni z tej palety. Ja uwielbiam używać mokrych baz, ale dzisiaj zrezygnuję z tego i będziemy testować te cienie samodzielnie na korektorze. Także przechodzimy do testu palety. I zacznę sobie od tego ciemnego cienia i wklepuję go w zewnętrznym kąciku. Nic tutaj nie rozcieram, płaski pędzel. Odcień bardzo ładny. I teraz rozetrę sobie granicę tym cieniem.
Between dreaming and feeling blue. It's 4 o'clock in the evening. I haven't left my room, but the truth is, if I'm honest,
Bardzo ładnie się łączą. Tutaj nie widzę absolutnie żadnych problemów z łączeniem się tych dwóch cieni, także daję plusa. Absolutnie szybko się blendują te cienie, ładnie się łączą i na tym korektorze, za uwaga, za 13,59 blendują się te cienie bardzo ładnie. Odrobinę przeciągnę sobie ten cień Mon Chéri do wewnętrznego kącika.
sheets over my head.
I górę rozblenduję sobie jeszcze cieniem Pink Drink.
Find me. You don't have to remind me. I'm doing nothing at all. I'm ruminating on a blank.
Absolutnie przepiękna kolorystyka tych cieni. Mega mi się podoba. Tutaj za chwilę ja będę sobie robić takie odcięcie powieki, bo chcę tam nałożyć błysk, więc biorę korektor i delikatnie sobie to podetnę.
Should I stay here or should I let go?
No i wezmę sobie ten różowy błysk.
Bo jest taki przyzwoity. Delikatnie od razu blenduję sobie to przejście. Jeśli chodzi o górną powiekę, to jeszcze nie koniec, ponieważ został mi do przetestowania eyeliner w pisaku. Już Wam mówię, ile on kosztował. Eyeliner, szukamy eyelinera. Eyeliner kosztował 12,79, także całkiem niezła cena. Jeśli chodzi o końcówkę, już sprawdzamy. O, niestety jest dosyć gruba. Mam wrażenie, że polskie marki nie potrafią w cienkie eyelinery. Troszkę się zawiodłam tą końcówką, miałam nadzieję, że to będzie fajny eyeliner drogeryjny, który będzie miał cienką końcówkę, no ale zobaczmy, jak się nią pracuje na oku.
Am I one of those crazy people?
Niestety jest dosyć twardy i uczucie na oczach nie jest przyjemne. I ta końcówka, mam wrażenie, jest za krótka. Ogólnie kreskę narysowałam dosyć szybko, natomiast myślę, że ze względu na to, że ta końcówka jest dosyć gruba, ten eyeliner jest dosyć krótki i jest twardy, więc jest jakoś przyjemny dla oka. Nie będę po niego sięgać dosyć często. Natomiast tu jeszcze kwestia tego, jak będzie się utrzymywał na powiece, to myślę, że dam Wam znać za jakiś czas. I w wewnętrznym kąciku nałożę beż, ten jest taki fajny z delikatnym brokatem, więc zobaczę, jak będzie wyglądał.
Between dreaming and feeling blue.
Raczej pigment nie jest jakiś duży, z tego co widzę.
I haven't left my room, but the truth is, if I'm
I teraz mam jeszcze tusz oczywiście tej marki i zdecydowałam się na tusz we współpracy z Klaudią Cukier Puder. Jest to tusz, który ma dawać pogrubienie z tego co czytam na opakowaniu, więc sprawdźmy. Szczoteczka jest silikonowa, ja za takimi szczotkami nie przepadam, ale zobaczmy, jak przy pierwszym użyciu się sprawdzi.
Should I let go? Pull the sheets over my head, hoping change.
Raczej bardziej przy pierwszym użyciu widzę podkręcenie i wydłużenie rzęs niż zagęszczenie. To jest zupełnie coś innego niż ten tusz, który pokazywałam Wam ostatnio na Instagramie z Gosha. Tamten właściwie od razu daje taki efekt mocny na rzęsach, te rzęsy są mocno pogrubione. Tutaj myślę, że ta maskara po prostu musi się wyrobić. I teraz jeszcze delikatnie podkreślę sobie dolną powiekę i tutaj wezmę ten jasny brąz o nazwie Coffee i nakładam go malutkim kuleczkowym pędzelkiem.
Should I stay Or should I let go?
Troszkę cieplej wygląda na oczach niż w palecie. I we wewnętrznym kąciku nałożę ten tutaj błyszczący cień, żeby jeszcze troszeczkę rozjaśnić spojrzenie. I ostatni element tego makijażu to pomadka Sassy Jet Classy. Przypomina mi troszeczkę Classy or Sassy, czy jak to była ta paletka. W każdym razie jest to pomadka, która jest matowa i ja sobie wzięłam ją w takim odcieniu. Już Wam pokazuję na swatchu, jak ona wygląda. Jest taka, nie jest mocno jakoś kryjąca, nie wiem, czy będzie mi pasowała do tego makijażu, ale myślę, że tak. Najgorsze, że nie wzięłam konturówki, tak więc nałożę po prostu jakąś konturówkę, obojętnie jaką, tak żeby tylko wyrysować kontur ust i po prostu na to tą pomadkę.
Tell me what you see in me. I just
W sumie coś w różu mi tu bardziej pasowało, no ale już taką zakupiłam.
Am I one of those crazy people?
Odcień jest bardzo ładny, taki nudziakowy, ja taki zdecydowanie lubię. Może tego makijażu niekoniecznie aż tak się zgrywa, ale nie ma tragedii. Bardzo przyjemnie się rozprowadza ta pomadka. I tak wygląda skończony makijaż. Mam nadzieję, że ten test przypadł Wam do gustu. Dajcie koniecznie znać, co myślicie o tym makijażu i co myślicie o tych kosmetykach, czy macie jakieś w swojej kosmetyczce? Jestem bardzo ciekawa. Pokrótce powiem Wam, które kosmetyki najbardziej przypadły mi do gustu, a które niekoniecznie. I zaczynając od samego początku, jak najbardziej będę z chęcią korzystać z produktów do wykończenia brwi, ale jestem pozytywnie zaskoczona i brwi ułożone na to mydło wyglądają świetnie. Tak samo kredka jest naprawdę bardzo fajna, bardzo taka subtelna. Ten efekt jest delikatny, taki jak lubię, także na pewno będę z tego duetu z chęcią korzystać. Przechodząc do produktów do twarzy, tutaj powiem Wam tak. Podkład przy nałożeniu, przy pierwszej aplikacji zachwycił mnie, bardzo fajnie krył, to było średnie krycie, nie dawał jakiegoś efektu maski, dawał właśnie taki efekt, dawał efekt rozświetlenia i to mi się bardzo podobało. Natomiast ten efekt po prostu zjadł ten puder rozświetlający, który według mnie, no oprócz tego, że ma jakieś delikatne drobinki, no to nie jest jakoś specjalnie rozświetlający. Zdecydowanie bardziej przypada mi do gustu efekt pudru, który daje puder od Apolki. Wiadomo, że on jest droższy. Natomiast ten puder zdecydowanie moim ulubieńcem nie będzie. Zjadł mi całkowicie efekt rozświetlony tego podkładu, także trochę się zdenerwowałam, bo ten podkład bardzo mi się podobał, a puder zabił tutaj to rozświetlenie. Także myślę, że będę z chęcią używać tego podkładu, bo efekt naprawdę mi się podobał. Natomiast będę używać go z innym pudrem. Zacznę od pudru Apolki przede wszystkim, bo myślę, że tamten puder mi tego rozświetlenia po prostu nie zabierze. Jeśli chodzi o korektor, tutaj przed chwilą sobie zobaczyłam i niestety on mi się troszeczkę pozbierał tutaj w załamaniach.
Także będę go sobie testować. Myślę, że fajnie się sprawdzi jako baza, bo cienie blendowały się na nim naprawdę bardzo fajnie. Natomiast w okolicy pod oczami chyba lubię lżejsze konsystencje i jeśli chodzi o taką przesuszoną okolicę pod oczami, to raczej tego korektora nie polecam. Kolejny kosmetyk, który testowałam, to to trio do konturowania. No i powiem tak, za 21 zł nie ma na co narzekać, ale gdybym zapłaciła za to 100 zł albo 50, to tutaj ten efekt może niekoniecznie przypadł mi do gustu. Przede wszystkim ja lubię bardziej takie satynowe rozświetlenie, tutaj jednak mamy efekt takiego dosyć matowego wykończenia, także nie jest to jakiś mój ulubiony efekt, natomiast rozświetlacz bardzo mi się podoba, ma delikatnie takie różowe drobinki i jest naprawdę bardzo ładny, także uważam, że nawet dla samego tego rozświetlacza warto kupić tę paletę i jak za 20 zł naprawdę uważam, że jest to przyzwoita paleta, ale niekoniecznie wpisuje się jakby w moje gusta. Ja po prostu lubię bardziej rozświetlające produkty. Paleta mnie zachwyciła, to od razu mogę Wam powiedzieć, jest naprawdę cudowna. Pierwsze wrażenie przy swatchach było takie średnie, zwłaszcza jeśli chodzi o maty, natomiast jak widziałyście, rozcierały się fantastycznie, właściwie tutaj nic się nie sypało. Błyski są przyzwoite, jak na paletę drogeryjną za te 40 zł w promocji, to myślę, że można się skusić. Myślę, że na pewno z chęcią będę z niej korzystać. Te dwa tutaj ciemne kolory są przepiękne, no i przepięknie się wszystko ze sobą łączyło, także zdecydowanie ta paleta jest warta uwagi. Natomiast jeśli chodzi o eyeliner, absolutnie tutaj jestem na nie, nawet te 12 zł wydane, powiem Wam, że szkoda mi, bo zdecydowanie ani nie jest to typ końcówki, którą lubię, jest po prostu za gruba. Precyzyjnej kreski tym eyelinerem na pewno niewprawiona ręka nie zrobi. Do tego ta końcówka jest dosyć twarda i jest bardzo krótka, co mi osobiście utrudniało pracę z tym eyelinerem. No i też zauważyłam, że jak chcę sobie go po prostu dołożyć, to on gdzieś tam miejscami się po prostu przy linii rzęs kruszy. Także myślę, że nie będę sięgać niestety po ten eyeliner. Na szczęście nie wydałam dużo pieniędzy, więc płakać nie będę. Kolejny kosmetyk do makijażu oczu to był tusz i tusz tutaj powiem Wam, że przy pierwszym użyciu bez rewelacji. Jak mam być szczera, znam dużo lepszych tuszy, które już przy pierwszej aplikacji robią taki efekt. Są to również tusze drogeryjne, więc zobaczymy, jak będzie się rozkręcał. Czasem jest tak, że na początku jesteśmy na nie, a on się rozkręca w miarę upływu czasu. Także jeszcze dam mu na pewno szansę. Na pierwszy rzut oka na pewno wydłuża, podkręca, natomiast tego pogrubienia jakoś specjalnie nie zauważyłam. I jeśli chodzi o pomadkę do ust, to tutaj teraz zerknęłam sobie do lusterka i tego matu, tej pomadki aż tak bardzo nie czuję, raczej jest to taki efekt półmatowy, także jakoś mocno nie zastygła na ustach, jest bardzo przyjemna tak w noszeniu, także myślę, że z chęcią będę z niej korzystać. Ten odcień, który ja mam, jest również przepiękny, numer 11, bardzo ładnie wykonana na ustach, bardzo ładny nudziak, także jeśli tylko macie ochotę na pomadkę w takim kolorze, to serdecznie Wam polecam. Myślę, że nie będzie wysuszać ust, bo nie czuję takiego ściągnięcia. Także to by było na tyle, jeśli chodzi o ten test. Jestem bardzo ciekawa, czy macie któryś z tych kosmetyków, dajcie koniecznie znać w komentarzach i do zobaczenia już niedługo w kolejnym odcinku. Pa, pa!